Nie, już nie chcę.
Ale mam zajebiste TikToki. Nie, mam zajebiste TikToki.
Nie, no weź.
Serio.
No dobra.
Kurwa, synem, kurwa, farmaceutyka Bich.
Czekaj.
Polsku.
Ja się kurwa zadawałem kurwa z synem kurwa farmaceutyka Bichnera kurwa. Ja się kurwa zadawałem z ludźmi kurwa z listy Forbesa w Polsce kurwa. Ja się zadawałem kurwa z ludźmi, którzy byli na poziomie kurwa. Znam milion takich kurwa przykładów. Nie będę tutaj kurwa rzucał ani ksywami, ani kurwa nazwiskami, ale żebyście kurwy jebane wiedzieli, że nie jesteście kurwa, nie sięgacie nam do pięt. A Malikowi powinniście kurwy jebane na ulicy kurwa ręce całować. A nie kurwa chodzicie kurwa i myślicie, że a no bo on tam został odpulony, no to my możemy tam na niego gadać. Jesteście kurwa nieudacznikami pierdolonymi. Zamknijcie kurwa te ryje jebane brzydkie.
No, ładnie Ronaldo powiedział, nie?
Ale ja nic nie zrozumiałam. Jest już późno. Kto to, czyje to były słowa?
Panie kierowco, nie będę pana...
No słuchaj kurwa TikToków, a nie pierdolisz.
Panie kierowco, nie będę pana dzisiaj karał mandatem karnym.
Bardzo mi miło.
Sprawę przekażę do sądu.
<laughs>
A wy co? Myśleliście, że ja nie jestem fajna?
Ona otworzyła dzisiaj sekreta, stary.
Serio?
Nie chciałam cię, ale jesteś mój. Fajne to, takie mięciutkie.
A ty masz sekreta?
Czy mam labubu? Mam
Nie no, Labubu to wiem, bo ty mi je polecałeś, ale, czy sekreta masz?
Ale sekreta nie mam. Nie mam.
Dostaliśmy zamówienie na labubu za dwa tysiące złotych, ale nie takie labubu, tylko takie przeogromne labubu, które jest wielkości praktycznie, nie wiem, mojego tułowia.
Jest duży labubu też.
Jest aż takie wielkie. Każdy I found you, a w środku kryje się to cudo.
Labubu.
I jeszcze ruszają mu się oczy.
Pracuję u Nitra, więc to wiadomo, że co drugi klient pyta się, czy muszę mówić do niego szefie.
To widziałam.
Pracuję u Nitra, więc to...
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie.
To mój labubu, labubu.
Z tej strony Nitrozyniak. Dzisiaj
I to, co dropnęliśmy ostatnio. Fioletowy jest Nikosia.
I samo co prawda jeździ na motocyklu.
Fioletowy najlepszy.
E, komu jak komu, ale mu nie życzę, żeby sobie coś zrobił na motocyklu. No bo w, w dobrej gestii jest potem, wiesz, się dziećmi zająć, nie? A nas na to nie stać.
<laughs>
Nie jesteśmy tacy sami, wpada do mnie nowy bar.
O,
Co?
a kto to był?
No taka Oliwia z toru.
A, nie, bo tak skojarzyłam. Ona była wcześniej też na TikToku, nie?
Możliwe, no, no.
No dobra. O. Byłeś też tam?
Jeszcze raz?
Byłeś też tam?
Na czym?
W Disneylandzie. Tak?
Byłem, byłem.
Był Disneyland?
W dwa tysiące dwudziestym drugim.
O.
<laughs> Tak, Mike. O.
High heels, one, My tippies. Dough, say Gabbana, that's one my tippies. Hop me better.
Ja też chcę to nagrać. Jestem tu właścicielem, kurwa, nie wiem, co się dzieje, kurwa, odpierdolcie się ode mnie. No.
A ty lubisz starsze?
Jasne, oczywiście, no pani mi się podoba na przykład.
<laughs> Nazwał ją starszą i chuj.
A ty lubisz starsze?
Hejka, jaka cena za jeden przejazd?
No, za jeden przejazd tutaj masz osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Zajebisty TikTok.
Mówię, że nie płacisz za kobiety. A, że nie zabierasz kobiet na jedzenie.
Ja? Czy płacę na, za kobiety?
Nie, coś powiedziałeś, że płacisz, ale ich nie zabierasz na jedzenie. Tłumaczyłeś mi to.
<laughs> O. O. No.
Aha.
Dzień dobry, ma pani Teraz mam taką fajną ofertę.
Przepraszam, nie mam czasu. Nie, dziękuję, nie jestem zainteresowana.
Konto, po prostu takie konto, by pani
Nie chcę, daj mi spokój. No spierdalaj.
No.
Boże.
Having girl problems, I feel bad for you, son. I got ninety-nine problems, but a bitch ain't one.
No.
Nitrozyniak Boss w pakietach B M W.
O mnie.
Hmm.
But the way that you was watching me.
No. To też prawda.
Save me.
<laughs> Jaki zajebisty. <laughs> Jakie dojebane są te małpki. Chciałbym taką.
No ej, fajno.
Jaramy jointa zielonego
To czemu polubiłeś?
Nie wiem, no bo kurwa śmieszny TikTok. Bawił mnie.
E, no nie.
lolka, dwie białe kreski, pierdolić niebieskich i tylko spontan od początku do końca. Liczy się prestiż i teniu nie sexy.
Jesteś fanem.
Jaramy jointa, jara.
No.
A nie miałem nawet żadnego komentarza. E, dobra.
<laughs>
<laughs>
To mega zabawne.
No to prawdziwe
Ej, wiesz, że Julka i Mateusz już nie są razem?
Szczerze, nie wiem, kim jest Julka i Mateusz, ale wiem za to, że w Fast Tracku od poniedziałku do piątku, od godziny dziesiątej do czternastej mamy nową zarąbistą promocję. Trzy przejazdy w cenie dwóch.
Dojebany Lion.
Ten mały fajniejszy.
Jaki?
No ten mały, ten tygrys.
Jaki kurwa tygrys? To są lwy, kurwa, psychopatko.
No ten mały.
To jest tygry, to jest lew i to też jest lew.
To czemu to jest taki...
Dla ciebie to jest tygrys? Nie, kurwa, nie wierzę, nie. <laughs> Co ty kurwa mówisz w ogóle?
Już jest późno.
To nie. Dobra, ci pokażę, jak tygrys wygląda. Zobacz, tak wygląda kurwa tygrys. Zobacz, tak, to, tak wygląda tygrys, kurwa, to są lwy. Rozumiesz?
Boże.
A wiesz, dlaczego ten jest inny od tego lwa?
No dobra, myślałam, że to jest jakaś tygrysica i ty...
Co ty pierdolisz w ogóle? Ty jesteś upo.
Dobra, daj spokój. Ja jestem zmęczona.
To jest, to jest lwica, a to jest lew. Lwica jest mniejsza i nie ma kurwa tego całego... Tej grzywy nie ma. Lwy są zajebiste, ja mam lwa wytatuowanego, widzowie.
Nie no,
Z rogu lwa mam.
Ale
A patrzcie na to, dobra, patrz na to. Zobacz jaki zajebisty, zobacz jaki zajebisty tatuaż Federico Valverde sobie zrobił.
No, no. Pokaż, pokaż. Nie Nie widzę.
Zobacz.
Aha.
Dopierdolony sobie tatuaż zrobił.
Lwa.
To jest rodzina lwów, kurwa.
Dobra, dobra.
Tu jest mama lwica i tu są małe lwiątka.
Okej.
Nie, zajabi- nie zajebisty?
Mm, może być. Może być.
Się kurwa nie znasz.
No, ja nie wiem. Jakoś... No nie wiem.
O, Kevin De Bruyne.
Nie lubię, gdy jadę z kimś autem i ta osoba zachowuje się, jakby była na wyścigach.
<laughs>
Nie lubię, gdy jadę z kimś autem i ta osoba zachowuje
Historia que tú hiciste, historia por hacer.
Ładnie śpiewa, nie?
Może być, no.
Wiesz, co śpiewa?
Wiem e, Realu. Dobrze? Dobrze. Znasz to na pamięć?
Czy co znam?
No na pamięć ten hymn.
To? No znam.
No. O. Prawdziwy kibic.
Ładnie zaśpiewali.
No, może być.
<laughs>
O, hymn Polski.
Jak się nazywa hymn polski?
<laughs> Tego już się uczyliśmy.
Jak się nazywa hymn polski?
Nie, szczerze, ja już na żadne pytanie nie odpowiadam, ja już nie chcę.
Jak się nazywa hymn polski?
Ja już nie chcę.
Jak się nazywa hymn polski?
Ja już nie chcę. Nie zadaj mi żadnych pytań.
Jak się nazywa hymn polski?
O tej Polsce. No hymn Polski, no, daj mi spokój.
Ale, ale jak się ta pieśń nazywa?
Mogę ci zaśpiewać.
Marsz jaki? Jaki marsz to jest?
Marsz?
No.
Mazurek, tak? No i wiem kogo, już wiem kogo, Dąbrowskiego, tak?
No kurwa, nie daliście jej podpuścić.
<laughs> No.
To zaśpiewaj hymn, jak taka jesteś.
No już wiem, już nawet wiem, jaka jest ostatnia zwrotka.
No to zaśpiewaj, no.
No, ale to w duecie.
No dobra, ja, jaka jest ostatnia zwrotka?
No już wiem, że teraz jak Czarniecki do Poznania. Już wiem, już się nauczyłam.
No, jak jest dalej?
Jak Czarniecki do Poznania. Po szwedzkim, nie wiem, zaborze, dla ojczyzny, ratowania, takiego.
No, śpiewaj.
No, że nie wiem, no nie wiem, rzucił się przez morze, daj mi spokój. <laughs> Coś tam przez morze. <laughs> Dobra, już koniec. Koniec.
Ale to chyba nie jest ostatnia zwrotka ogólnie.
No No to trudno. To już nie ma znaczenia. No już, no do...
Też ci powiem. Ta. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj, jeno pononasi biją w tarabany.
No nie, ostatnio jest to wiem, które. No i git, no. Ja bym ci zaśpiewała cały ten hymn.
No to dawaj.
Ale to... Ale nie chcę, bez muzyki to... Nie. To nie jest ten moment.
Ja ci beatbox zrobię.
Ja się nauczę hymnu Realu, ale daj mi już spokój.
Nie, nie, nie rób tego.
Już nie chcę. Żadnych pytań. O nic.
<laughs>
No. Z czego się śmiejesz?
No, no pa, jak ładnie tu, kurwa. Pyk i pyk.
Straszne.
Pamiętajcie, nie rysujcie kutasów na kartach do głosowania, bo ostatnio wygrał.
Tu robiliśmy też labubu.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Denitro.
Bo! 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 No i się podnieciłem.
Jaką kawę lubię? Czarnucha najlepiej.
Hey. What you doing?
I'm busy.
Hey.
Pour tout le monde, t'en veux un?
Co to? A, Boże. A to ze mną jest coś nie tak. A to ty takie rzeczy polubisz. A ty to repostujesz, tak żeby twoi znajomi widzieli?
Nie, czasami tylko.
Ja te le mets là. Non, non.
Dobrze.
un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Ça me tente plus.
C'est ça!
Tu l'as-tu un peu euh, ketchup?
Ouais! Puis allez. Maudit, qu'est-ce que c'est? Maudit tabarnak! Maudit tabarnak de calice! Maudit tabarnak! Ouais! Hey!
Nie bawią takie rzeczy.
trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych.
Nie to przerosło.
A nie było trzysta? Bo ja za trzysta brałem.
No trzysta ty dawałeś, ale teraz musisz oddać więcej.
A to nie wiedziałem, że tak działa.
No ja!
Ty skuterem jeździsz? A widziałem cię w sumie ostatnio. Po chodniku jechałeś.
No.
Czemu ty chodnikiem jeździsz, a nie ulicą?
No bo był korek.
Ja I bez kasku chyba nawet.
Nie chciało się czekać. Co?
I bez kasku chyba nawet.
No chyba tak.
Gościu znowu jakiś zgubił, kur... Nie odbierze.
Jak to w ogóle jest z tą dmuchawą,
Ale zobacz, wieżę, wieżę poodbierał, zegarek odebrał, wszystko poodbierał i teraz dalej zostawia.
wiem,
No to, to, to trzeba być kur...
Ale powiedz mi, jak to jest z tą dmuchawą, że najpierw Dalton z nią był u nas.
A to tego to ja już nie powiem.
To skąd wy tą dmuchawę macie? Wasza wspólna jest?
Nie wiem. Nie, się nie pytaj.
To jest jakiś serial? To był za Lombard.
Ale podał, co?
To było za szybkie.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
What? Me? <laughs> Just hanging around.
What are you doing?
Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the
Yeah.
I've always wondered when lemons fall.
Why are you walking this late alone?
Who says I'm alone? Bitch.
Eee, Coca-Cola, ale taka zwykła, kurwa, nie ta zero, dla frajerów jebanych, bo wam się też pojebało. Kiedyś cukier człowiek... Mój ojciec co się cukrem, kurwa, nacierał i kurwa żyje dalej. Zdrowy tramwaje prowadzi. A wam cukru trochę zje, kurwa, to mu zęby wypadną. Jebać was wszystkich, kurwa ma! Eee, Coca-Cola, ale...
Zobaczcie, mały pisklaczek się wykluwa. Zobaczcie. Zobacz, z jajeczka. Zobacz. No wychodzi pisklaczek.
Ale...
Co to będzie?
A widziałeś?
No znalazłem jajeczko.
O, będzie fajnie. Zobacz jego tu. On się wykluje zaraz.
No, zobacz.
I będziemy mieli pisklaczka. Będziemy mieli pisklaczka.
No, zobacz. Ja. Mikołaj, zobacz. Pisklaczek się wykluwa. Zobacz.
Widzisz?
Zaraz wychodzi.
<laughs>
Последний раз. Время пройдет, и ты забудешь все, что было. Последний раз.
Z gadki to ty jesteś, kasztan i cipa. Wyglądasz mi na typa, który siada jak sika. U mnie przy... Z gadki to ty jesteś, kasztan.
Everybody understand. How do you do? You like me and I like you. Come and take me by the hand. 'Cause I Everybody understand.
No, oh, oh, no, la polizia no, Porco Dio.
Tak.
No, oh, oh, no, la polizia no.
Dlaczego kobiety są głupie? No a kto normalny bierze kutasa do gęby?
<laughs> Miałeś kiedyś kutasa w buzi?
Jesteś głupi.
Dlaczego? Ja nie miałem, to nie jestem głupi.
Boże. <laughs>
Miałaś czy nie?
Nie no, trochę jesteś.
Miałaś czy nie?
Trochę jesteś. Uspokój się, co to za pytanie?
Miałaś kutasa w buzi czy nie?
Dziwne masz myśli.
<laughs> Nie myśli, kurwa, zacząłem TikToka, zadałem pytanie.
Masakra z tobą, masakra.
siedem siedem Mike, pick or didn't happen. Dobra, albo dementujesz, albo miałaś, to jakby jest, wiesz.
Ja się z niczym nie zgadzam tutaj.
Si ono.
Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Tak czy nie?
E, no, snap. Ja tutaj... <laughs> Ja cię tutaj posądzę o znęcanie się nade mną.
To czemu Andrzej Wajda pisze, że Toad i Koziora był chapany?
<laughs> O Boże, bez przesady. Dajcie mi spokój.
Czyli dementujesz Koziora, tak?
Zaprzeczam, no.
A do kwestii głównej zaprzeczasz czy potwierdzasz?
<laughs> Do wszystkiego zaprzeczam. Idziemy dalej.
Czyli nie miałaś, tak?
Zaprzeczam, no. Idziemy dalej. No już, idziemy dalej. Ciebie boję.
Wiosna. Cieplutko się zrobiło. Coraz częściej mamy słoneczko. Co jakiś czas przeleci jakiś bączek. O, stokrotki. Wiosna.
Смотри, прикольная штука.
O, прикольно.
Черный.
Это не смешно. Ну, что я
Ale jak mnie Tuszo zabrał pierwszy raz na ryby, to też właśnie pierwszy raz łowiłem, to mi powiedział, że ja się bałem ściągać ryby z haczyka i powiedział, że jak chcę, żebym, że, o, że on, że to jest taka zasada, że właśnie wędkarze tak robią, że jak chcę, żebym on mi ściągał ryby z haczyka, to muszę mu zrobić loda i mu robiłem loda.
Dobra.
No ale nie wiem, no kurwa, nie, jakby nie znam się na tym, więc po prostu zaufałem profesjonalizmowi.
Ja chyba idę spać. E, Kiedy mam następną lekcję?
Jeszcze raz?
Kiedy mam następną lekcję?
Czego?
No hiszpańskiego.
Chyba już nie będziesz miała, bo mi się nie chce.
Już nie?